Słuchajcie, kochani, mamy bardzo fajny czas, e, dlatego że jest piękna złota jesień, co prawda chłodno, dwanaście stopni i dzisiaj mi tutaj delikatnie zawiewa, ale zabraliśmy Neosia e, dzisiaj e, na testy po aktualizacji i ta aktualizacja, która była w tej chwili, ona przyniosła nam poprawę stabilności, też przyniosła nam jeszcze jedną rzecz, a mianowicie fixed some common issues, to znaczy, że poprawa tych podstawowych rzeczy, które nie domagały w tym dronie. Co dzisiaj zrobimy? Przede wszystkim e, sprawdzimy, jak on lata po aktualizacji, to jest pierwsza rzecz, ale druga rzecz, która jest też ważna, e, sprawdzimy sobie, czy da się wyciągnąć przyzwoity obrazek z Neosia. Ja zabrałem dzisiaj ze sobą filtry, to są filtry Freewella, mam tutaj komplet e, zwykłych, szarych i też polaryzacyjnych. Moce, które tutaj są, to jest N D osiem, szesnaście i trzydzieści dwa, e, polaryzacyjne tak samo N D osiem, szesnaście, trzydzieści dwa. Dzięki e, za przesłanie do testów. Słuchajcie, i teraz jak to działa? Przyklejamy sobie taką bazę do obiektywu na stałe, a filtry magnetycznie tylko zakładamy. I to, co jest świetne też, że ta osłonka, którą mamy z Neosiem, ona nam spokojnie jest w stanie pokryć też filtry, które są w środku, więc jest to wygodnie zrobione i dosyć przemyślane. Nie było wcale lekko, jeżeli chodzi o umieszczenie tego, bo ja próbowałem przykleić klejem na gorąco filtry z Era jeden i miałem winietę, a to jest zrobione tutaj dość fajnie i myślę, że warto sobie sprawić filtry do Neo, bo powinna nam się poprawić zupełnie jakość. Także słuchajcie, odpalamy teraz Neosia i sprawdzimy sobie w pięknych jesiennych kolorach, jak to wygląda. Zrobię też ustawienia optymalne, jeżeli chodzi o te ujęcia. Lecimy zatem. Przechodzimy do aplikacji D J I Fly. Dron jest zaktualizowany, przechodzimy do GoFly i to, co zrobimy teraz, jeżeli chodzi o niego, to zobaczymy sobie, jak to wygląda. Wcześniej miałem ustawienia automatyczne, cztery K w trzydziestu klatkach, nie ma nic innego niestety. Jeżeli chodzi o ustawienia kamery, profil kolorystyczny normalny, H dwieście sześćdziesiąt pięć kodek, format M P cztery. Słuchajcie, tutaj nie ma tak naprawdę za dużo e, możliwości. Mamy to, co mamy, prawda? I to nam wystarczy, jeżeli chodzi o balans bieli automatyczny. E, pięć dziewięćset, ja bym dał na pięć siedemset mniej więcej. Powinien być Idealny. Zawsze możemy troszeczkę podkolorować w postprodukcji. No i przejdziemy sobie teraz do modułu Pro, jedna pięćdziesiąta sekunda, filtr N D szesnaście, cztery K w trzydziestu, nie da się tego niestety zmienić na inny klatkaż. Tak to wygląda w tej chwili, więc lecimy. To, co zrobimy najpierw, to ja się uniosę.
Home point updated.
Widać, że jeżeli chodzi o kompensację, troszeczkę jest niedoświetlony obraz, ale to dobrze. Możemy sobie od razu nagrać, bo jest bardzo fajne światło. W trybie C polecimy sobie powoli. I po tej aktualizacji mam wrażenie, że jest troszeczkę lepszy obraz, przynajmniej na ekranie a, urządzenia mobilnego. Pamiętajcie o tym, że to nie jest kamera doskonała, ten dron też nie kosztuje tysięcy złotych, tylko jest to dron, który kosztuje no parę stówek, tak? E, poniżej tysiąca nawet można go kupić. E, jeżeli odliczymy sobie podatek V A T, sto trzydzieści euro e, bez akumulatora, więc to są niewielkie wartości. I tak to wygląda. Ta pierwsza sekwencja tutaj uważam, że jest ok. Znajdziemy teraz głównego bohatera. Zasięg mi się bardzo podoba w Neosiu. Polecimy do takiego drzewa troszkę wyższego. Ja przełączę się w tryb N, może nawet w tryb sportowy, bo i tak nie mamy tutaj czujników. A te prędkości tu są znikome, typu pięć czy osiem metrów na sekundę. W tej chwili mamy sześć metrów na sekundę. Jest troszeczkę wietrznie i przełączymy się teraz. To będzie nasz główny bohater. Ja go nie ustawiłem jeszcze idealnie, trzeba go ustawić troszkę lepiej. Ale teraz mamy głównego bohatera, słuchajcie, w formie tego krzaczka. Postaram się mniej więcej na tej wysokości. Jeszcze odrobinę, tak jak teraz, jest bardzo dobrze i bardzo delikatnie będziemy sobie krążyli w lewo. Jak widać teraz auto nam jeszcze wyjechało, także fajny kadr. Wyszło słońce i od razu ekspozycja też się troszkę zmieniła. Ale uważam, że to jest bardzo fajny widoczek, taki jesienny. Kolory mienią się i żółty, i pomarańczowy, brązowy, zielony. Jest gitara, drugie auto z przyczepką się załapało. Jest super. Zbliżę się odrobinę do niego też przy tym okrążaniu. Przynajmniej to, co widzę na ekranie urządzenia mobilnego, to jest petarda i to jest sztosik. Nie wiem, jak to wygląda, jeżeli chodzi o duży komputer. Sprawdzimy to za chwilę, ale to, co mogę wam powiedzieć, to jest naprawdę całkiem, całkiem nieźle. Przelecimy sobie wzdłuż drogi zaraz, bo tych kolorów będzie więcej. To jest kolejna sekwencja, tym razem w stronę przeciwną. Ja wpuszczę troszkę to drzewko na dwie trzecie teraz, jeżeli chodzi o kadr. I to też jest bardzo fajny kadr. Można się odrobinę obniżyć.
Bardzo mi się podoba. E, drugi, trzeci plan zaczynają nam grać. Wszystko gra. Tutaj trzeba uważać oczywiście, jeżeli chodzi o Neosia, bo my nie mamy tutaj czujników. Będzie jednak chyba bezpiecznie, jak polecę mimo wszystko nad drogą. Lecimy teraz do przodu. Bardzo fajne ujęcie. Mamy boczne światło z lewej strony. Przejdę w tryb N. Jestem na dwudziestu czterech metrach, czyli dość wysoko jak na niego. Można by oczywiście lecieć całkiem nisko, ale zrobię to przy, w przykładzie śledzenia za chwilę. Natomiast to, na czym mi zależy, to jest jakość obrazka, żeby wyciągnąć przy tym shutter speed, przy tej migawce jak najlepsze. jedna pięćdziesiąta sekundy wydaje się być optymalna. Można by troszeczkę też dodać, bo mamy tutaj fluktuację w zależności od tego, jak to wygląda, ale wydaje mi się, że jest, że jest ok pod kątem migawki, ekspozycji i całko, cały, całość wygląda na ekranie, tak jak powiedziałem, urządzenia mobilnego ok. Przejdziemy teraz pomiędzy liniami, bo widzę, że tutaj jak najbardziej się mieścimy. To jest malutki dron, nie ma stresu i spokojnie przeszedł. Widać, że zasięg jest też w nim bardzo dobry, cały czas jest pełen sygnał, absolutna petarda i na tym to polega. Dobra, to ujęcie sobie zakończymy i teraz chciałbym wrócić do nas troszkę niżej, pod liniami. Zrobimy trochę inny motyw. Teraz już słabszy zasięg jest, dlatego że wysokość się zmieniła, ale mniej więcej chciałbym być na tak zwanym proximity, czyli żeby krzaczki mieć w miarę blisko. Oczywiście pokazuję, że jest słaby sygnał, trudno, poradzi sobie dron, leci do przodu, przerzucimy go na sport, żeby to nie trwało wieki. I ta sekwencja też jest kapitalna. Bardzo delikatnie nim steruję, lekko w lewo. Auto się też załapało. I tu widzimy, jak to wygląda. Za chwilę, słuchajcie, spróbujemy sobie zrobić śledzenie. Drugie auto też nam ładnie weszło w kadr. Zrobimy sobie śledzenie i zobaczymy, jak on ogarnia takie rzeczy. I sprawdzimy, czy to ma w ogóle rację bytu i sens, jeśli chodzi o obrazek. Uważam, że na ekranie przynajmniej urządzenia mobilnego i to doświadczenie po aktualizacji jest bardzo fajne. Stabilność tego drona jest ok. Wiadomo, że chciałoby się jak najlepiej i na, jak najwięcej za jak najmniej kasy, ale jest jak jest, nie? Teraz się obniżymy i pójdziemy już proximity takim cruisingiem niskim. Staram się, staram się nim latać w miarę płynnie i tutaj mi się podoba. Dobra, skończymy tę sekwencję, a za moment się spotykamy i będziemy robić śledzenie. Robimy drugi y, test, będzie to śledzenie auta. Ruszamy w takim razie.
Moja Yariska tutaj po tych wertepach się idealnie sprawuje. Ona już wielokrotnie miała tutaj różne akcje. Jesteśmy teraz w Active Track. Jak to nie chcę pokazać w przypadku os-, osób, tak? Dobra, czyli spróbujemy sobie zrobić w takim razie, jeżeli nie ma Active Track, to spróbujemy sobie zrobić Spotlight. Mamy ustawienia takie jak poprzednio. E, ja w takim razie będę jechał bardzo delikatnie, bo pamiętajcie, że nie dość, że Yariska to nie jest auto terenowe, chociaż wielokrotnie już urwałem, e, wiele komponentów tutaj, głównie podwozia elementów. Dziękuję też Tomkowi, który był bardzo ostatnio przy ostatnim przeglądzie, e, w stosunku do mnie był bardzo, bardzo życzliwy i cierpliwy też. Teraz straciliśmy, nie śledzi idealnie. No zobaczmy teraz. Nie? Teraz będzie ok. Dobra, lecimy. Widać, że Spotlight i śledzenie głównie działa w przypadku osób. Jest to tani, budżetowy dron. Jeżeli chcemy auto zrobić, już może być gorzej. Zobaczymy zaraz, czy Neoś na mnie wyrżnie o jakiś krzaczek. Ale na razie trochę go trzyma w kadrze. Nie ma szału, ja zerknę na, na Osia. On tu leci sobie bardzo nisko. Ok, mamy teraz Spotlight. Teraz wygląda to fajnie. Lecimy w takim razie. Także jeżeli chodzi o śledzenie, to głównie człowieka, ale też widzę, że ten Spotlight tutaj nie za dobrze nam gra, jeżeli chodzi o optyczne, e, śledzenie. No dobra, ja mu troszkę tutaj pomogę. Lipa gubi go cały czas. Jeżeli mamy taką sytuację, że nie chce nam w ogóle chwycić, to spróbuję manualnie polecieć. Troszeczkę się cofnę w ten sposób, żeby być centralnie i teraz postaramy się na osiem polecieć, e, do tyłu. To akurat jest fajne. Na polnej drodze taka, takiej jak ta, można te, tego typu manewry przećwiczyć, chociaż dzisiaj jest więcej grzybiarzy, powiem wam, i co ciekawe. I tłok w lesie jest. Ja spotkałem tutaj tych ekip chyba już z pięć. E, bardzo się zdziwiłem, bo zwykle z Leonem jesteśmy sami, ale tym razem jest, e, więcej ekip moż-, e, dostępnych i w terenie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o ujęcia. Lecie, lecę w sporcie. Widać, że da się to zrobić. Polecimy sobie na skraj, e, drogi i lasu i na skraju drogi lasu tam a już zaczniemy test, jeżeli chodzi o piesz, śledzenie osoby, e, typowo pieszej. Myślę, że to będzie ciekawsze, e, bo niestety auta on nie ogarnia. Nagrywamy. Jest troszeczkę niedoświetlony obrazek. E, zrobimy sobie I S O dwieście. Zobaczmy teraz. Jeżeli ja pójdę w stronę Neosia, on, on mnie nie śledzi w tą stronę, ale spróbujmy w takim razie się troszeczkę oddalić. I to wygląda już lepiej, nie? Dobra?
Poprawimy sobie spodnie. No i widać, że jest gitara. Tutaj wygląda to naprawdę fajnie. Idzie za mną. Następne ćwiczenie, jakie zrobimy, to przede wszystkim chciałbym zobaczyć, jak on się zachowa, jeżeli zmienię mu kierunek. Tu jest dobrze, teraz mamy kamerę pod światło i spróbujmy wejść w takim razie w krzaczki, bo wiadomo, że on prześwietla te chmurki, ale tutaj powinien mieć bardzo fajne kolory i mu zadamy taką misję właśnie śledzenia mnie z tej strony. I super sobie radzi. Także widać, że pod światło on prześwietla chmurki. Są białe, ale jeżeli pójdziemy sobie w poszukiwaniu grzybów, jeżeli pójdziemy w poszukiwaniu grzybów, to może nas naprawdę jako asystent pięknie śledzić. Wygląda to super. Dobra, zrobimy tutaj jeszcze jedną rundkę. Także jeżeli chodzi o filmowanie, ja uważam, że najlepsze efekty można uzyskać przy, jeżeli jest słoneczny dzień, N D szesnaście filterek. Mamy tutaj jedną setną sekundy i wygląda to naprawdę przyzwoicie, nie? Nawet nie. N D szesnaście, jedna pięćdziesiąta sekundy. To są te parametry. Wygląda to bardzo przyzwoicie. Oczywiście leciutko. Światło jest tam, czyli wypadałoby w ogóle na takim tle zrobić. Teraz mamy optymalne ustawienie, jeżeli chodzi o pozycję względem słońca. Tak to wygląda. No nie wiem, jakie są wasze odczucia. Czy ten dron... Wiadomo, no też to nie jest potęga, jeżeli chodzi o kasę, ale on sobie tutaj radzi. Pójdziemy jeszcze w stronę światła, w stronę słońca, tak. Teraz idziemy centralnie pod światło, więc widać, że optyka momentalnie jest obnażona, jeżeli chodzi o jakość i zakres dynamiczny. Ale jeżeli przejdziemy tędy, tu mu zrobimy taką fajną rundę. Tak. Dam mu szansę, żeby przeszedł i on sobie naprawdę nieźle radzi. Zaraz będzie lepsze ujęcie. Dobra. Tutaj nie mamy tyle miejsca. Ale teraz jak skręcę w lewo, to będzie rewelacja. Dobra. Spróbuję się z nim za chwilę przemieścić, tylko zmienię akumulator i pójdę koło kolorowych drzew. Powinno być jeszcze lepiej. Tu uważam, że jest naprawdę nieźle. Idziemy tędy, zadamy mu taką misję i tu wygląda to bardzo fajnie. No.
Dobra, teraz wylądujemy nim.
Landing.
Pięknie. To mi się chyba podoba najbardziej, to lądowanie. Słuchajcie, teraz mamy ustawienia niemal modelowe. Spróbujemy sobie zrobić taki motyw, a mianowicie spotlight. jedna sześćdziesiąta sekundy N D sto, jedna sześćdziesiąta sekundy filtr N D szesnaście. Ja idę w, w kierunku drona, mam go na spotlight tylko i można bardzo fajne sobie ujęcia zrobić w ten sposób. Wygląda to super. To, co chciałbym zrobić za moment, to będzie point of interest. Jak tylko miniemy krzaczek, zrobimy drugą próbę P O I. Ale widzicie, ze światłem, czyli w tej chwili ja idę pod światło, a dron leci, jego kamera pokazuje mnie dokładnie tak umiejscowiona, najlepiej, optymalnie pod kątem światła. Uważam, że to jest całkiem fajny obrazek, przynajmniej to, co widzę na ekranie. Dobra, teraz się zatrzymamy, przejdziemy sobie do P O I i lecimy. Wiadomo, że w stronę chmurek i słońca będzie bardzo przepalony obraz, bo nie mamy automatycznego, automatycznej ekspozycji, ale za moment, począwszy od jeszcze kawałek, od tego miejsca powinno być już znacznie lepiej. Także widać, że w tych tanich dronach trzeba wziąć to pod uwagę. Spróbuję się troszkę wolno obracać. Przejdźmy jeszcze tak i spróbuję, słuchajcie, w tą po-, polecieć. I to byłoby ujęcie, które za chwilę się zacznie i byłoby modelowe. Podoba mi się. I Neoś powinien nas w tym momencie najkorzystniej nagrać. To jest najlepszy obrazek, jaki jestem w stanie uzyskać z niego w tej chwili. Spróbuję osłonić trochę mikrofon w telefonie. Uważam, że to jest jeden z najlepszych obrazków, jakie możemy uzyskać w tej chwili z Neosia. Pod kątem parametrów, ekspozycji, no i też śledzenia i orientacji według, względem słońca, bo to jest też ważne. Nie? Przejdziemy sobie teraz na Active Track. Go. Tak będziecie mnie widzieli z tyłu, nie? Trochę chłodno jest dzisiaj, ale tak to wygląda, jeżeli chodzi o śledzenie człowieka z tyłu. Trochę zeszczuplałem, spodnie mi lecą. <laughs> Pasek trzeba podciągnąć, już nie ma dziurek. I taki cyrk jest cały czas, jak nie Jariska, to pasek. Ale dobra, mamy to, słuchajcie, i to wygląda bardzo fajnie. Jestem zadowolony z niego. Będziemy widzieli też, jak to wygląda na ekranie komputera, ale przynajmniej na ekranie urządzenia mobilnego wygląda to sztosik. Spróbuję przelecieć, przebiec kawałek i to szybciej.
Leci dzień. No dobra, to go złapiemy.
Landing.
Słuchajcie, jestem bardzo zadowolony. Przynajmniej na ekranie urządzenia mobilnego, czyli mojego iPhone'a, to wygląda naprawdę dobrze i cieszę się. Mam nadzieję, że będzie równie dobrze wyglądało to na ekranie kompa. O czym chciałem powiedzieć? Po aktualizacji mam wrażenie, że jest troszeczkę lepszy obrazek, chociaż może to są tylko takie złudzenia na bieżąco. Jeżeli chodzi o doświadczanie lotów na bieżąco, to o czym chcę powiedzieć, to ten dron jest świetny, bo on naprawdę dobrze się sprawuje jak na gabaryty i możliwości. No i też cenę, nakłady e, jego, prawda? Bo to nie jest dron wysokobudżetowy, to nie jest Inspire trójka za sto tysięcy złotych, tylko droniś za niecałe tysiąc, nie? Więc bądźmy tego świadomi. Testowałem go dzisiaj z filterkiem N D szesnaście od Freewella. E, migawka w okolicach jednej pięćdziesiątej, jednej sześćdziesiątej sekundy, czyli też e, super sprawa. I po tej aktualizacji ja mam wrażenie, że on troszkę stabilniej e, lata i faktycznie jest jego praca taka płynniejsza, e, lepiej się sprawuje. Więc e, tyle podsumowania, jeżeli chodzi o pracę w terenie. To, o czym mogę powiedzieć Wam jeszcze, e, na pewno fajny dron, na pewno budżetowy i na pewno od czegoś trzeba zacząć. Wiadomo, że nie każdy ma tyle kasy, żeby kupić sobie od razu miniacza czy, czy Mavica, na przykład trójkę albo Era, ale e, od czegoś możemy zacząć i, i sprawdzić, czy w ogóle dronowanie jest dla nas. Także tak to wygląda i dzięki serdeczne za uwagę. Jeżeli e, oczywiście zaczynacie swoją przygodę z dronem, trzeba koniecznie sprawdzić mój darmowy warsztat online dotyczący pierwszych kroków z dronem. Tam mówimy o wizji, o wyborze modelu, o ścieżce rozwoju i o paru takich istotnych rzeczach na początku. Ten warsztat jest darmowy i trzeba koniecznie z niego skorzystać. Link znajdziecie w opisie e, pod tym filmem. Jestem też autorem wielu warsztatów produktowych, między innymi z nowych produkcji, czyli R E trójeczka, czy Mini cztery Pro, czy Mini trzy Pro. Zachęcam Was bardzo serdecznie do korzystania z tych opracowań, bo one są kluczowe. Wykorzystamy model w pełni, a jak wydaliśmy tyle kasy na niego, no to trudno, żeby leżał i zbierał kurz. Jesień jest piękna, zachęcam Was również do udziału w wyzwaniu jesienne wschody i zachody słońca. No i tyle, trzymam kciuki za super ujęcia i widzimy się w kolejnych epizodach już wkrótce. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa!